W internecie można spotkać się z wielkim konfliktem dwóch obozów ludzi trenujących na siłce. Jedni z obozu High Intensity Training, stawiający na piedestale osobę i metody Mike'a Mentzera. Wyznają zasadę trzymania się jak najmniejszej ilości serii tygodniowo, których musem jest osiąganie upadku mięśniowego, a nawet też wykraczanie poza jego granice. Drudzy na przeciwnym końcu tego spektrum, wierzący w jakąś magiczną, optymalną liczbę serii na poszczególne grupy mięśniowe. Myślą, że muszą osiągnąć jakiś ściśle określony pułap objętościowy, aby w ogóle urosnąć. Osobiście nigdy mi się nie spodobał model H I I T, bo wizja intensywnego dojeżdżania się na jak najmniejszej ilości serii, owszem, wydawała się być całkiem zabawna, to jakoś nigdy nie kliknęło to ze mną. A poza tym mówienie, że zrób tą serię poza granicę swoich możliwości, to jedno, a autentyczne zrobienie tego na treningu to drugie. Trening do upadku mięśniowego to sztuka, a nie trik, który każdy może zrobić na zawołanie. Ludzie z pierwszego obozu mówią, że trzeba trenować intensywnie, ale nigdy nie tłumaczą, jak to robić. Zawsze moje podejście było zwrócone w tą drugą stronę. Wydawało mi się to logiczne, że jest jakieś minimum potrzebne do tego, aby utrzymać mięsień, a jeżeli chcesz, żeby on urósł, to musisz robić na ten mięsień więcej pracy. Jednak w pewnym momencie zacząłem się wkurwiać na to, że robiąc tą pseudo-optymalną ilość serii, marnuję naprawdę sporo czasu. Moje treningi trwały po trzy godziny, bo myślałem, że przecież tak trzeba. Całe to pierdolenie w internecie, że musisz robić to czy tamto, to tylko pic na wodę. Każdy mówi tobie, co masz robić, ale nikt cię nie nauczy, jak myśleć samodzielnie względem swoich indywidualnych potrzeb i warunków. Nie mówię, że wszyscy nie mają racji. W obu tych, że tak powiem, ideologiach jest sporo prawdy. Musisz wystarczająco intensywnie trenować, jeśli chcesz urosnąć. Musisz zapewniać wystarczająco dużo tej intensywnej pracy, aby urosnąć. I jak w wielu przypadkach, gdzie dochodzi do zderzenia dwóch sprzecznych ze sobą myśli, prawda zawsze leży gdzieś po środku. I ta prawda jest właśnie takim harmonijnym sprzężeniem tych obu sprzeczności. W tym materiale chciałbym Tobie przedstawić, czego na przestrzeni lat nauczyłem się na temat objętości, ile się powinno robić serii, jak one powinny wyglądać oraz jak wykorzystać całą tą wiedzę w praktyce. Najpierw chciałbym wymienić trzy zmienne, obecne w programowaniu treningu. Mamy objętość, czyli liczbę serii tygodniowo na trenowany mięsień. Intensywność, w większości przypadków wyrażana w skali R P E, powtórzeniach w zapasie czy procencie naszego maksa w jakimś ćwiczeniu, w danej liczbie powtórzeń, na przykład osiemdziesiąt procent Twojego one rep maxa. Oraz częstotliwość, czyli po prostu to, jak często trenujemy. I te trzy zmienne są jak pokrętła. Pokrętła, którymi można sobie kręcić i ustawiać ich wartości. Jednak wszystkich nie można podkręcić na maksa. Podkręcając jedną zmienną, trzeba mieć na uwadze to, że będzie trzeba dać trochę mniej w tej drugiej. Jeśli powiedzmy podkręcisz częstotliwość i intensywność na maksa, to wiedz, że tej objętości nie może być za dużo, aby twoje serie nie zmieniły się w bezsensowny junk volume. Natomiast jeżeli objętość i częstotliwość masz na najwyższym poziomie, to w tym przypadku intensywność nie może być za duża. W wielu planach dla średnio zaawansowanych można właśnie zauważyć więcej objętości w porównaniu do planów dla początkujących. Tak jest po prostu łatwiej, jeżeli ktoś od początku zostawia dużo powtórzeń w zapasie i nie zamierza z jakiegoś powodu trenować do kompletnego upadku. Jednak jeśli częstotliwość jest na niskim poziomie, to analogicznie objętość i intensywność powinna być wyższa. Trenujesz coś rzadziej, ale bardzo ciężko. Nie będę tutaj się rozwodził na temat częstotliwości czy intensywności, bo chcę w głównej mierze się skupić właśnie na ilości serii. Jednak chcę, abyś pamiętał, że w swoim treningu możesz swobodnie zmieniać wartości tych zmiennych zależnie od swoich potrzeb, oczywiście zachowując odpowiedni balans pomiędzy nimi. Przyjmując najbardziej ogólne założenia odnośnie trenowania, powiedzmy, że większość ćwiczeń robisz zostawiając zero lub maksymalnie dwa powtórzenia w zapasie, a częstotliwość, z jaką trenujesz swoje mięśnie, to od dwóch do trzech razy w tygodniu. Tak będzie moim zdaniem najrozsądniej dla każdego. Gdzie te dwie rzeczy są w miarę oczywiste, to sprawa objętości może być trochę myląca. Jaka jest wystarczająca liczba serii na dany mięsień, aby zaczął on rosnąć? Czy jak po prostu będę robił więcej serii, to czy przyspieszę ten proces? Zanim odpowiemy na to pytanie, chciałbym przypomnieć o schematach progresji, o których nagrałem osobny film na kanale. Więc jeśli chcesz więcej się o nich dowiedzieć, to po obejrzeniu tego filmu radziłbym to ogarnąć. Weźmy pod lupę takie double progression, w którym progres następuje w ciężarze i w powtórzeniach, w ściśle określonym ich zakresie. Owy schemat bierze pod uwagę tylko i wyłącznie te dwie zmienne, więc jeżeli z treningu na trening możesz dodawać ciężaru bądź powtórzeń, to jest miodzio. Może się tak zdarzyć, że zauważysz ten progres, wykonując tylko jedną serię danego ćwiczenia. Ciężko w to uwierzyć, ale tak, To jest możliwe. Jednak w większości przypadków to będzie bardzo optymistyczny scenariusz. Raczej będziesz musiał robić więcej tych serii. Aczkolwiek pamiętaj, że to nie musi być jakaś w chuj duża ilość. W swoim treningu dodajesz objętości, kiedy musisz, a nie kiedy chcesz. Jeśli jesteś w stanie dokładać ciężar lub powtórzenia na x liczbie serii, to nie ma żadnego racjonalnego powodu, aby ją zwiększać. Ale prędzej czy później przyjdzie taki moment, że będziesz tego potrzebował. Powiedzmy przykładowo, że na treningu nóg robisz dwie serie przysiadów, stosując schemat Dynamic Double Progression, co działa na podobnej zasadzie jak Double Progression. Z tygodnia na tydzień, zachowując dobry standard techniki, dodajesz powtórzeń, dodajesz ciężaru i wszystko jest super. Jednak jeśli wpadniesz w tak zwany zastój i nie będziesz już mógł polegać tylko i wyłącznie na tych dwóch zmiennych, to wyciągasz z rękawa kartę w postaci większej objętości. Po to, aby mieć możliwość dalszego progresywnego przeładowywania trenowanych mięśni. Po czym, jeśli progres ruszy na pierwszej i drugiej serii, to będziesz mógł podjąć tą trzecią. Celowo zachowujesz serię w zapasie, aby ewentualnie w przyszłości mieć co użyć w celu zachowania ciągłości progresu. Podobnie jakbyś celowo zachowywał powtórzenia w zapasie. Aby móc w przyszłości częściej trenować dany mięsień bez obciążania go nadmiernie. Double progression przechodzi triple progression, bo nie dość, że masz zakres powtórzeń, w którym progresujesz, to na dodatek masz zakres serii, które robisz. Warto też wspomnieć o tym, jak możesz wyciągać więcej z mniejszej ilości serii. W przeszłości na tym kanale parę razy opowiadałem o Stimulus to Fatigue Ratio. O tym, jak wyciągać więcej z mniejszego ciężaru. Pewnie, możliwe, że po prostu bezmyślnie machając ciężarami z punktu A do punktu B, będziesz potrzebował robić jakieś horrendalnie duże ilości serii, ale stosując techniki intensywności, kontrolując, jak pracują twoje mięśnie przez cały ruch i świadomie eksponować trenowane partie na większy wysiłek i większe obciążenie, z takich czterech przeciętnych serii mogą się zrobić dwie naprawdę wymagające. Tak samo z dziesięciu chujowych powtórzeń mogą się zrobić pięć naprawdę jakościowych. Starając się wyciągać więcej z mniejszego ciężaru, możesz także wyciągać więcej z mniejszej objętości. Bardzo mocno wyznaję zasadę more, better, new, polegającą na tym, że przed wprowadzeniem jakichś lepszych lub bardziej nowatorskich rozwiązań w jakiejś dziedzinie, czy to na siłowni, czy na macie, lub w nauce, no generalnie we wszystkim, należy w pierwszej kolejności zadbać o ten wolumen, o tą objętość, aby wszystko wymaksować do granic możliwości, że im więcej włożę w coś pracy, to to będzie lepsze. Ale wykraczając poza tą minimalną skuteczną dawkę, która jest odpowiedzialna za lwią część Twoich rezultatów, momentami po prostu nie opłaca się walczyć o te ostatnie kilka procent. A w niektórych przypadkach takie napierdalanie na najwyższych obrotach przez cały czas może okazać się szkodliwe. W kontekście siłowni, po co cały czas zaciskać zęby, napierdalać tak, że aż ci zbielą knykcie, pocąć się przez kilka godzin dziennie na treningu, jak możesz to osiągnąć przy mniejszym, ale bardziej inteligentnym wysiłku. Objętość to narzędzie, a nie jakaś sztywna rama, której się musisz trzymać w swoim treningu. Tak samo jest z ilością powtórzeń, częstotliwością i intensywnością. Patrząc z szerszej perspektywy, wartości tych zmiennych na osi czasu będą przypominały sinusoidę. Raz będziesz potrzebował większej ilości serii, a innym razem wystarczy ci mniejsza. A teraz najlepsze, bo umiejętnie manipulując tą objętością, bardziej będziesz mógł się skupić na tej skali mikro, na jakości powtórzeń, na czuciu mięśniowym i wkraczaniem w tą strefę maksymalnej intensywności. A przy okazji zaoszczędzisz na czasie, będziesz się lepiej regenerował, bo twoje ciało, że tak powiem, będzie krócej przebywało w tym stanie podwyższonego kortyzolu spowodowanego treningiem. Oraz bardzo prawdopodobne, że osiągniesz lepsze rezultaty. I to byłoby na tyle w tym filmie. Przypominam o tym, że jeżeli jesteś zainteresowany, to oferuję personalny coaching i konsultacje. Dwa pierwsze linki w opisie, tam Cię odsyłam. Dziękuję za Twój czas. Mam nadzieję, że wyciągnąłeś coś wartościowego z tego filmiku. Jeśli masz jakieś pytania lub uwagi, to zachęcam Cię do zostawienia komentarza. Jeszcze raz dziękuję za oglądanie i do zobaczenia następnym razem. Cześć!